Siemanko, z tej strony Wafergix, a dzisiaj razem z Piotrkiem zagramy sobie w Abnormal.
Cześć.
No dokładnie. Okej. A zatem Abnormal to jest gra ogólnie o takim body horrorze. I teraz można w to grać na dwie osoby, można na trzy. Na pewno jedna z tych osób jest tak zwanym świadkiem, czyli tą osobą, której przytrafiają się te dziwne rzeczy, która obserwuje te zmiany w sobie, jest świadkiem tego nienaturalnego zajścia. Natomiast druga osoba przyjmuje rolę horroru, czyli tego, co spotyka świadka, tych manifestacji, dziwności, tego, co się dzieje. No i tak naprawdę to jest taka gra trochę, powiedziałbym, z tego nurtu GM Full, tak? W sensie oboje będziemy musieli, niezależnie od roli, te dwie osoby i tak muszą tworzyć sceny, ustawiać sceny, więc ciężko powiedzieć, ciężko nazwać którąś z nich prowadzącym, no bo tak naprawdę obie role w jakimś stopniu mają tutaj moc wpływania na fikcję. No może z lekkim przesunięciem na horror, no bo jednak skoro ma to być taki body horror, no to ta jedna osoba ma trochę większą, ten świadek ma trochę mniejszą tak jakby agendę, ma mniej władzy nad swoim ciałem, nad swoją osobą, nad tym, co się dzieje. Gdybyśmy mieli jeszcze trzecią osobę, to ta osoba byłaby, ojej, jak to się nazywało? To ta osoba byłaby supportem, czyli takim wsparciem, czyli grałaby rolę wszystkich NPC-ów, grałaby rolę wszystkich relacji, jakie ma świadek. No ale jest nas dwóch, także zagramy po prostu na horror i świadka. To powiedz mi, którą rolę byś wolał?
A dla początkującego najlepsza jest jaka rola?
Wiesz co, ciężko mi powiedzieć. Jak pierwszy raz w to grałem, to akurat to jest chyba trochę gra podobna do tych krwiożerczych duchów. W sensie to w zasadzie obie role są dobrze wyjaśnione w podręczniku, co mają robić. Ja akurat tą pierwszą grę rozegrałem jako horror, ale no to po prostu stwierdziłem, że wolę.
Mhm. Możemy wylosować.
Uuu, dobra. No to mamy tutaj K4 na przykład, taką. O.
Mhm.
To jakie chcesz? Które liczby?
No to na 3, 4. Czekaj, nie, bo to jest. Jak to zrobimy?
Kto to kto będzie rzucał, ty czy ja?
Możesz rzucić. Jesteś moim gościem tutaj.
No właśnie, ja nie mogę rzucić, bo mogę rzucić jedynie z tego, z panelu.
Aha! To czekaj. A, już widzę. Teraz będziesz mógł rzucać.
No dobra, no to 1, 2 to będzie, że horror, a 3, 4, że to będzie...
Ale kto? Że ty, tak?
Tak, jak ja rzucam.
Dobra. No to rzucaj.
Okej, czyli 3, 4 to było, że będę tym świadkiem.
Świadkiem. Dobrze. A zatem będziesz grał świadkiem. No ja tu w sumie mogę udostępnić ten ekran też widzom, jak mamy planszę naszą przygotowaną. Ok, a zatem przejdźmy sobie przez setup. A zatem tak. Aha, ta gra jest trochę taka, ma ustalone warunki zwycięstwa, że tak powiem. Jest bardzo podobna moim zdaniem do krwiożerczych duchów, przepraszam. Pod tym względem, że wiadomo, co musisz zrobić, żeby wygrać, wiadomo, co ja muszę zrobić, żeby wygrać. Są punkciki, które zdobywamy, więc jest tu taki element, powiedziałbym, planszówkowości. Ale to fajnie. Zobaczymy, co z tego wyniknie. I teraz tak. Gracz grający świadkiem zaczyna od tego, że wybierasz sobie dwa aspekty swojego życia, które będą cię opisywać. To jest, tutaj jest do wyboru tak, czy ja tu mam o, życie zawodowe, życie seksualne, życie domowe i życie społeczne. W oryginale to jest work life, sex life, home life i social life. Wybierasz sobie dwa z tych aspektów sobie wybierasz, na których się skupimy i jakie wybierzesz, to...
Spośród tych dwa, no to work life i home life.
Dobra. Ja to sobie zaznaczę. Życie zawodowe, życie domowe. I teraz... Aha, albo inaczej to zrobię. Zaznaczę różnymi kolorami. I teraz z tych opisów, deskryptorów poniżej do każdego ze swoich aspektów wybierasz dwa. I trochę mi musisz tak jakby o tym opowiedzieć. Czyli na przykład jak wybrałeś swoje życie zawodowe, to jakie ono jest. I tam masz do wyboru monotonne, bezprecedensowe, satysfakcjonujące, napięte, bogate, proste, doceniane, strachliwe, tymczasowe. No takie luźne moje tłumaczenia.
Mhm. No to,
W podręczniku masz oryginały jakby co.
to może wybieram, że życie Zawodowe jest napięte. Tak jakby pracuję w firmie, która upada, zarządzana przez niezbyt rozgarniętego właściciela, który jest <clears throat> bardzo wymagający, ale tym samym też nie potrafi prowadzić dobrze firmy, co bardzo wszystkich irytuje. Ale wszyscy boją się mu o tym powiedzieć, bo jest strasznym takim chamem, o, że tak powiem.
Super, dobra. A jaki będzie drugi aspekt, drugi opis tego życia zawodowego w takim razie?
A, bo to muszą być po dwa dla każdego.
Po dwa, tak, po dwa, no.
Co znaczyło timid?
Już patrzę. Nie pamiętam, czy sobie tłumaczyłem tak, wiesz, bojaźliwe, strachliwe. No, czyli jak mówisz, że na przykład, że wszyscy się boją tego szefa, no to może właśnie dlatego.
Mhm. No to właśnie, no rzeczywiście. No, dobra.
Dobra. A jakie jest w takim razie twoje życie domowe? Czyli w pracy już wiemy, że jest napięcie, jest dużo roboty, szef to taki jakiś tyran, którego się wszyscy boją.
Mhm.
Masz pomysł, co to będzie, co to jest za praca, na czym konkretnie polega?
Może to jest jakiś startup, nie wiem, związany z produkcją jakiegoś czujnika, czy coś takiego.
Mhm, dobra, dobra.
Na przykład takiego mikroczujnika do badania, czy dziecko w łóżku oddycha, czy nie. Takie wiesz, jak są takie czujniki bezdechu, takie alarmy bezdechu, czy coś takiego.
Uuu, super.
No i przez to właśnie, że jest źle zarządzana, to wydajemy dużo kasy, która idzie w błoto tak naprawdę
Mhm. Ekstra, dobra.
i jest źle. Firma tak jakby podupada. No dobra.
Uuu,
No i życie domowe to może będzie monotonne.
dobra. A dlaczego?
Czekaj, jeszcze tylko wymyślę sobie drugą część.
Okej.
Mm, Estimate to co to będzie?
Już ci mówię.
Cenne, cenione.
Czy jesteś doceniany w domu, tak? Albo ty doceniasz to swoje życie domowe. To też tak może być.
No dobra, niech będzie to. Tylko jak to teraz połączyć? No dobrze, to może powiem tak, że jest takie dość monotonne.
Mhm.
Przychodzę do domu. W domu jestem sam.
Czyli twoja postać jest kawalerem, tak?
Co, tak. Codziennie robi to samo. Wiesz, takie same śniadania, takie same obiady je i praktycznie wykonuje wszystko to samo, ale to tak jakby ten rytuał, który w domu wykonuje, jest dla niego taki bardzo cenny.
Mhm. Okej, dobra. Dobra, to ciekawe. Powiedz mi, Piotrek, ty tu masz rolę gracza na tym stole, prawda? Dobrze kojarzę? Na przykład, czy teraz coś widzisz?
A, mogę przesuwać karty.
O, może tak. Na środku stołu jakiegoś zygzaka.
Nie.
Dobra. Upewniam się.
Nie mogę kostki skopiować też tego.
Ale jest potrzebna tylko jedna i tylko ja rzucam tą kostką, także spokojnie.
Tak, ale jak się jest na tym, to chyba nie można.
A, faktycznie, tak, jako mistrz gry to byś mógł. Dobra. To w takim razie ja teraz... No nie, to jeszcze nie jest moja kolej. Więc tak, to jest twoja postać. Właśnie, jak się będzie nazywała?
Zach. Z, A, C, H. To ja wpiszę tutaj.
A, możesz, prawda? Okej, no.
A, dobra, okej.
To możesz nawet te aspekty życia tam przepisać, czyli masz zawodowe i sobie po myślniku na przykład albo w nawiasie napisz, że jest napięte i strachliwe i domowe, które jest monotonne, ale cenione przez ciebie. I teraz druga rzecz, jaką będziesz robił, skoro już nazwałeś swoją postać, to twoja postać będzie miała takie jakby... Będą dwie osoby, do których twoja postać będzie mogła się udać w kłopocie. To jest twoje oparcie, tak? Ktoś, w kim masz oparcie, w kim Zach będzie miał oparcie.
Tworzysz sobie dwie takie osoby. To mogą być przyjaciele, mentorzy, rodzina. I każda z tych osób będzie miała dwie cechy spośród cech oparcia. Super. To kto to mógłby być?
<clears throat> To może właśnie jakiś kolega ze studiów, który jest jednocześnie przyjacielem, ale jest tak jakby odwrotnością Zacha.
Mhm, pewnie. Super.
Jest silny i władczy. No i dajmy na to, że prowadzi dość udane życie, jest takim, no pracuje w takiej dużej firmie, dobrze zarabia, bardzo mocno się rozwija, ale jest też taki towarzyski i tak dalej. A jego oparcie to silny i władczy.
Mhm, dobra, super. Możesz go sobie zapisać, nazwać jakoś. Aha, tu jest w ogóle, dobra, tu jest tak napisane nawet, że jeżeli gramy normalnie, gdybyśmy mieli tego supporta, czyli tą trzecią osobę, to ona by stworzyła twoich przyjaciół, ale że nas jest tylko dwóch, to każdy z nas tworzy jedną postać dla ciebie.
Mhm. O, dobra, no to fajnie, nie wiem.
Więc ja tworzę twoją drugą.
Dobra, no to otwórz. <laughs> Ja sobie zapiszę to.
Aha, no, no, no. Dobra. To ty masz kolegę ze studiów.
Moc.
On z tobą pracuje, czy to jest taka znajomość spoza pracy?
Nie, nie, poza pracą.
Mhm. To może ja ci stworzę kogoś w pracy w takim razie.
Biuro.
<laughs> Dobra, to ja sobie tak myślę, że może w takim razie w pracy masz też takiego, no nie wiem, kogoś nad sobą, jakiegoś takiego kierownika. A może... No niech będzie. I on jest wymagający. Będzie osobą wymagającą. I zmęczony już tą pracą, już tym, że ciągle firma ma kłopoty, że ciągle coś się dzieje nie tak.
Nazwiemy go. Skopiuję sobie tą samą czcionkę twoją. Niech będzie Dylan. I to będzie, no tak jak mówię, twój kierownik w pracy, taki bezpośredni przełożony. Nie, że nie jest jakoś wysoko w tej hierarchii, ale powiedzmy to on odpowiada przed tym szefem za twoją część, za waszą część tam roboty, za wasz, no nie wiem, czy to będzie ta linia montażowa, czy bardziej jakaś deska projektowa, czy czym konkretnie chcesz się zajmować, ale on będzie takim szefem zespołu.
Okej.
Dobra. A zatem mamy już świadka, mamy jego oparcie i ja jako horror wybieram sobie dwie pierwsze manifestacje. Ale ja to robię po kryjomu, nie pokazując ci, ale dla widzów, ewentualnie dla oglądających, to sobie po prostu na warstwie mistrza gry zaznaczę.
Mhm.
Nie widzisz tego, prawda?
Nie.
Dobrze. No to super. Okej. I teraz, skoro mamy już, tak, karty mamy już rozłożone, warunki zwycięstwa są takie. Ty wygrywasz. Ogólnie będziemy używali tych żetonów jako fragmenty. Fragmenty twojego życia, które zostaną albo przejęte przez horror, albo przez ciebie odzyskane. Moim celem jest oczywiście przejąć całe twoje życie, tak, że ten horror całkowicie cię przejmie. Ja wygrywam, kiedy uda mi się wszystkie 7 żetonów umieścić na kartach. Co my tu jeszcze mamy?
Jeszcze raz możesz?
Jasne?
Jeżeli wszystkie żetony uda ci się umieścić na kartach, To wtedy wygrywasz. A ja?
Tak. Ty wygrywasz, jeżeli uda ci się 4 żetony odzyskać. Ty będziesz miał tam opcję, żeby swoimi akcjami zabierać z kart żetony. Przepraszam, ty też będziesz rzucał kostką, teraz sobie przypominam. Tak, żeby odzyskać, to najczęściej będziesz rzucał kostką. Więc jak już będzie jakiś żeton na karcie, to ty będziesz miał opcję go przejąć na przykład. I wtedy ty potrzebujesz 4, żeby odzyskać panowanie nad swoim życiem. No i jest jeszcze taki, powiedzmy, remis. Jeżeli na ostatniej fazie tego horroru znajdą się 2 żetony, to znaczy, że tak jakby nauczyłeś się żyć z tym horrorem, jaki ciebie dotknął. Czyli jest taki remis. No ani nie przejmujesz ty całkiem swojego życia, ani ja go nie przejmuję.
Mhm.
Więc to są takie 3 możliwe efekty. I tak naprawdę, no cóż, no to zobaczymy, jak to się skończy, jak to się potoczy. I kiedy którykolwiek z tych warunków zajdzie, no to robimy taką scenę epilogową. Czyli w momencie, kiedy ty zdobędziesz ten swój czwarty fragment, to wygrywasz i opisujemy, jak przejmujesz kontrolę nad swoim życiem, odzyskujesz ją. Jak ja położę siódmy żeton na którejś z kart, to też oznacza, że ja opisuję, jak przejęła cię jak horror cię przejął, jak twoje życie się nieodwracalnie zmieniło albo zmieniło w katastrofę. A jak będą dwa żetony na tym ostatnim etapie gry, no to wtedy sobie wspólnie opiszemy, w jaki sposób nauczyłeś się z tym żyć. Czy ty miałeś okazję zapoznać się ze swoimi opcjami, z tymi akcjami, które ty masz?
No przeczytałem, co to jest tam na tym.
Okej, bo każda ma tam swój też...
Ale nie rozumiem, jak się to stosuje, kiedy są jakieś zasady używania tych akcji, czy...
Tak? Będziemy teraz rozgrywali tak jakby naprzemiennie swoje sceny. W sensie zaczynamy od tego, że ty opisujesz jakąś swoją zwykłą scenę z życia i to jest takie jakby no, początek horroru, tak? Gramy tworzymy tak jakby taki film body horror. Zaczynamy od tego, że ty opisujesz, przedstawiasz nam swoją postać, swojego bohatera, Zacha, obserwujemy jakąś chwilę z jego życia, a potem ja wprowadzam pierwsze manifestacje. Potem i potem już tak jakby gramy na przemian scenami, przy czym warte zwrócenia uwagi. Ty wprowadzasz swoją postać, czyli zaczynasz, twoja scena jest pierwsza, potem ja robię manifestację i potem jest moja scena, scena horroru, czyli tak jakby działam dwa razy pod rząd i potem się już tak zamieniamy. Raz ja, raz ty, raz ja, raz ty, raz ty prób i wtedy w swoich akcjach, w swoich turach, w swoich scenach ty możesz wykorzystać którąś ze swoich akcji.
A ja w swoich scenach powoduję postęp twojego horroru. Robię to, co będą pokazywały mi te karty, układam pioneczki, te fragmenty twojego życia i tak dalej. Czyli tak trochę naprzemiennie tworzymy tą historię.
A kiedy ja zyskuję fragment?
I za każdym razem to mówią różne akcje. Na przykład możesz zyskać fragment i na przykład tak, jeżeli udajesz, że nic złego się nie dzieje i są jakieś fragmenty na fazie drugiej i fazie trzeciej, to możesz w takim momencie wziąć, przesunąć fragment z fazy drugiej lub trzeciej na inną sąsiednią. To jest czyli takie przesunięcie tak naprawdę. Szukanie znaczenia, czyli próbujesz się dowiedzieć, co się tobie właściwie dzieje, powoduje, że możesz rzucasz kostką wtedy, wybierasz sobie jedną z faz, rzucasz kostką i jeżeli na kości wypadnie ci mniej niż numer danej fazy, czyli na przykład jeżeli wybierzesz drugą, to musi wypaść jedynka, to wówczas zabierasz z tej karty jeden z fragmentów i go odzyskujesz i kładziesz wtedy na odzyskanych fragmentach. Czyli ta druga akcja już pozwala ci odzyskiwać fragmenty. Ta pierwsza po prostu nie dopuszcza do tego, żebym ja zebrał za dużo fragmentów na jednej karcie, bo też jeżeli ja będę miał trzy fragmenty na jednej karcie i będę miał dodać kolejny, to odblokowuję po prostu nową fazę. Więc ty możesz nie chcieć, żeby do tego dopuścić, możesz woleć mnie trzymać na przykład na tych początkowych dwóch fazach. Trzecia opcja to jest prośba o pomoc, czyli prosisz Shona albo Dylana, żeby ci pomogli i rzucasz kością. I znowu tak, wybierasz sobie jedną z faz wtedy, rzucasz kością, jeżeli wypadnie mniej niż numer tej fazy, którą wybrałeś, to odzyskujesz wszystkie fragmenty, jakie leżą na tej fazie, czyli bardzo mocny efekt. Ale jeżeli wypadnie trójka lub czwórka, to jeden z twoich, to wybrany przyjaciel, o którego prosiłeś o pomoc, zostaje skażony. Czyli co powoduje, że wygrywam już przy 6 fragmentach na kartach, nie przy 7. No i on staje się tak jakby też, no popycha cię w stronę tego horroru.
Mhm. Jaką kością się rzuca K4?
I ostatnia akcja, odrzucenie, tak, K4 zawsze się rzuca. I ostatnia akcja, To jest odrzucenie kogoś, czyli właśnie najczęściej, jeżeli już masz jakąś skażoną osobę, jeżeli ktoś już został popchnięty na tą drogę horroru i jest dla ciebie, staje się dla ciebie problemem, albo nie chcesz tego ryzykować, no to możesz tak jakby go od siebie odepchnąć, tak? Odrzucić, że już nie chcesz go w swoim życiu.
Mhm. To jest, rozumiem. I wtedy się nie liczy jako zainfekowana postać.
Ja słucham? I wtedy się nie liczy, tak. Mhm, dokładnie tak. Także no takie, to są fajne, wydaje mi się, akcje pasujące do tych horrorów.
<clears throat>
Jak się trochę tego oglądało, to bardzo często tak jest, że jak bohaterowi coś się dzieje złego, no to tam w którymś momencie ma jakieś spięcie, nie wiem, ktoś jest opętany czy coś w tym stylu, nie? I nagle tam odrzuca tych swoich bliskich, nie chce ich narażać, albo właśnie prosi ich o pomoc. Może ich potem opęta ten duch, no różne rzeczy się dzieją. Także wydaje mi się, że ta gra bardzo dobrze to robi, to oddaje. Ok, to możemy chyba przejść już do rozgrywki właściwej, a ja sobie zrobię chyba nawet cięcie tutaj.